Witajcie, kochani, w Wiedźmińskiej Kuchni. Dzisiaj chciałam Wam troszeczkę przybliżyć szyszeczki sosny. Kto nie zdążył zrobić syropu z pędów sosny, ja robiłam swoje w miodzie i alkoholu, to nic straconego, kochani, ponieważ mamy w tej chwili zielone szyszki. Syrop z zielonych szyszek jest równie dobry jak z pędów sosny. Mało tego, jest jeszcze bardziej wonny. Te szyszeczki mają dosyć sporo soku w sobie. Dzisiaj właśnie je nazrywałam. Starałam się nie uszkodzić drzewa, ponieważ to jest bardzo ważne. Delikatnie odrywamy te szyszeczki i nie z jednego drzewa, tylko troszkę z jednego, troszkę z drugiego, żeby nie ograbić rośliny całkiem. I kochani, później kroimy je na takie kawałeczki ostrym nożem. Odcinamy końcóweczki i robimy nasz syrop. Możemy zrobić to w dwojaki sposób. Metoda tradycyjna, czyli cukier, warstwa cukru, warstwa pokrojonych szyszeczek, znowu warstwa cukru, tak, i znowu warstwa tych naszych pokrojonych szyszeczek. I tak do końca. Na sam koniec dać pół kieliszeczka spirytusu, zakręcić słoik i odstawić na słoneczny parapet, żeby nam puściło soki. Później oczywiście to się zlewa i ten sok do buteleczek, a na tym, co zostanie, możemy zrobić naleweczkę, sosnóweczkę, czyli po prostu zalać to spirytusem. I niech sobie jeszcze tam troszeczkę postoi. Ja natomiast preferuję drugi sposób, a mianowicie, oj, nie mam małego słoiczka, no mam taki. A ten jest niedobry, niedobry. Ojej, nie przygotowałam się, dobra, trudno. <laughs> Weźmiemy litrowy i zobaczcie, kochani, wsadzamy nasze pokrojone szyszeczki. Tak mniej więcej pół słoika. Możecie to zrobić w mniejszych, ponieważ wyobraźcie sobie, że będziemy to zalewać miodem. Ja sobie później dokroję. I teraz tak, takie bardzo malutkie szyszeczki, jeśli jeszcze je znajdziecie, takie maciupciupkie, można dawać w całości, odcinając tylko końcóweczkę, żeby tego ogonka nie było. Natomiast większe kroimy. I kochani, bierzemy miód, musi być płynny oczywiście, ja mam tutaj wielokwiat. I odstawimy to. I do tego zalewamy to miodem.
Dokładnie tak, żeby było wszystko pokryte. Pycha. Więc mamy nasze szyszeczki zalane miodem. Oczywiście robimy to do połowy i zalewamy miód do końca. I to idzie tak co najmniej na 2-3 tygodnie, nawet miesiąc czasu. Ciemne miejsce, zamykamy to po prostu. I później te szyszeczki można nawet konsumować razem z miodem, ale można też przecedzić i będziecie mieli przepyszny, sosnowy miód na kaszel, na przeziębienie. Także to będzie nam służyło jako lekarstwo. Więc nie martwcie się, jeśli, kochani, nie zebraliście pędów, bo już w tej chwili one są za duże, te przyrosty, i już nic się z nimi nie da zrobić, więc mamy teraz zielone szyszeczki. Mam nadzieję, że będzie Wam smakowało. Do następnego.